O kurwa, ale śmiesznie jest zapakowane. W sensie, tak jakby prawie wcale nie jest zabezpieczone, tylko dali jakąś folię.
No ale to są czekolady, stare.
Delikatny towar.
One są pokrojone w kostki.
Pa, ale mam paragon wyjebany. <laughs> Coś, co mnie pierwsze rzuca w oczy, to to, że one nie są kurwa na tej samej stronie wszystkie <laughs> położone.
<laughs> Nie.
To mnie strasznie wkurwia.
Domyślam się.
Ja p***le, stary, w ogóle jak ja stakuję tę czekoladę.
O, ale wieżyczka.
Pa.
<laughs> Jo! Fajnie wygląda, ale faktycznie nie są ułożone dokładnie.
Koks. Teraz trzeba je wszystkie wypróbować, kurwa, nie wiem od czego zacząć. No to u góry mam jogurtową strawberry. Pa, wygląda <laughs> tak.
Czekolada.
Wow, różni się bardzo. Patrzcie blisko w kamerze, mi się roztapia na palcach w tym momencie, czekaj. Ale w ogóle nie jest roztopiona, chciałem powiedzieć. Poza tym, że na moich palcach już zaczyna się topić.
Wow.
Ale spróbować. Wow, w środku wygląda... <laughs> W środku jest sperma.
To jest coś jasnego, no.
Chociaż są jeszcze kawałki truskawek, których nie zobaczysz, bo kamera nie sfokusuje ich nigdy. Ale jest całkiem dobra. Jest tak średnio czekoladowa, bardzo jogurtowa, ale jest dobra. Ja bym dał ją na dobre.
No to okej, to jest dobre.
A nawet... A może... Nie, dobra, dobre na razie zostawmy.
Na razie to jest taki base.
<laughs> Na razie to jest dobre. W ogóle, k***a, stary, ja sam to wymyślałem, nie mam... Wow, boskie, palce lizać. Oni trochę są.
O, Nitro jest online! <laughs>
<laughs> Bardzo dobre, dobre, nawet niezłe, słabe, fuj. Nie, myślę, że nie będzie raczej fuj czekolady, ale...
Fuj.
Kuźwa, strasznie słodkie to w ogóle.
Tak, to jest giga słodka czekolada. Gotowa sobie wodę do przepłukania kubków smakowych.
<laughs> Tak, jestem strasznie przygotowany, stary, do tego dzisiaj. Jak to się otwiera, stary, tego nie mogę... <laughs> Patrz, co ja zrobiłem? Papierek po prostu otworzyłem, kurwa. No to wygląda jak każda inna. One chyba z zewnątrz wyglądają tak samo.
Wow. Znaczy większość czekolady będzie wyglądała tak samo, zero.
Ale w środku też sperma. Bo to jest w ogóle black and white, jak widzisz, na okładce masz jakieś takie ala Oreo, kurwa, te ciastka. No i technicznie, jak masz takie czarne gówna w środku, których nie widzisz. O, troszkę widzisz teraz, ciupkę widzisz.
Zobacz ciastka. No troszeczkę.
No właśnie, to smakują trochę jak te właśnie czarne w Oreo, kurwa, tak ciupkę. Może nie jest identyczne, ale takie podobne.
Ej, ale to faktycznie to nagrywasz, teraz widzę.
Skąd to wiesz?
No bo widzę twój pasek zadań i OBS odpalonego z Audacity.
Kurwa. Ona jest słodka, ale nie jest aż tak słodka, co jest ogólnie według mnie dobrze, bo to jest taki nawet dobry poziom słodkości. Fajne są te kawałki w środku, fajnie chrupią. A ja myślę, że jest bardzo dobra. Szczerze, na pewno lepsza niż ta strawberry. Byją te wszystkie czekolady otwarte.
Ogólnie strawberry sama w sobie pamiętam, że była słodka giga.
Jest mega słodka, strasznie, jest za słodka. Teraz mam cake time lemon a la cupcake, coś tam, nie wiem, takie coś. Co ty za dźwięk? Nitro jest offline, ja pierdolę, to dźwięki z nie wiem czego nawet, co to za aplikacja, k***a.
<laughs> Nie słyszę, ale okej. Tylko widziałem, że Nitro jest offline.
Ja wiem, że nie, ale ja słyszę tylko dziwny dźwięk, kurczę, taki...
O kuźwa, ale jest strasznie ten, delikatna. Ja ją tylko delikatnie złapałem i już mi się rozpierdoliło tutaj.
No biała czekolada.
No jest dużo bardziej delikatna, ale ta już zupełnie inaczej wygląda. Tu jest biała, a patrz, tu spod jest czarna. Jezu, ona jest strasznie delikatna. No i czuję się, jakbym jadł sorbet. O patrz, ja to mogę normalnie w rękach, opa, mi się to rozpływa.
<laughs> Ale fajne.
To są takie kurwa ciepłe lody generalnie. Ale szczerze, jest niezła. Ja bym tego mógł wjechać kurwa całą paczkę. Ale czy jest lepsza od Oreo? Dobra, na razie orientacyjnie tak damy.
No hej.
Orzechy trochę.
Cześć!
Jezus Maryja, ała.
Jezus Maria.
<laughs> Co jest z tobą nie tak, że jesteś taki Od razu znowu mam cake time, ale to jest strawberry cheesecake.
Cześć!
A, czekaj, pokażę ci do kamery. Czarne. <laughs> Nie różni się od innych.
Ok. Wow.
Pokaż środek.
O, patrz, masz takie warstwy.
O.
O, ale fajnie wygląda.
No, u góry masz truskawkę, a u dołu masz spermę. Serio smakuje jak ciasto, kurwa, to jest dziwne ogólnie. Smakuje jak ciasto truskawkowe. Dobra.
Tak, przy 18 innych czekoladach.
No, no musi być dobra, nie?
Dobra.
Dobra. Generalnie, bo to jest troszkę inny styl niż co było ten poprzednie, ale też jest bardzo spoko. Szczerze, ja bym dał je na równi. Ogólnie te cake time'y są nawet dobre. No teraz macie dosyć klasyczną, bo z orzechami.
O, kolejna kostka czekolady, która się nie wyróżnia niczym.
Wow. Tak, to jest to. Można zauważyć, że ja to widzę, wy nie. <laughs> Że są takie malutkie białe punkciki, które chyba są orzechami właśnie.
A, spoko.
Nawet z zewnątrz widoczne, ale wy ich nie widzicie, bo jesteście frajerami.
Aha.
O, patrz, w środku też są orzechy, widzicie? Ten jeden.
Ej, faktycznie są orzechy.
Czekolada orzechowa, ej, ona ma orzechy.
Shit, ty to by się spodziewał w ogóle, o co chodzi? Ale generalnie czekolada orzechowa ma taki jeden bonus, że każdy ją lubi chyba, bo zawsze jest dobra.
Wykluczając tych, którzy są uczuleni na orzechy.
Ale to jebać ich. Ja po prostu bardzo lubię orzechową czekoladę. Ja bym ją tutaj. To jest może taka przesada, bo to jest bardzo klasyczny smak i może kupić go wszędzie, ale zajebiste po prostu, no i chuj. Będziesz mleczna to wiesz, to jest po prostu base ogólnie dla mnie. Mleczna to jest po prostu base. A orzechowa to jest wow. <laughs> Znaczy może nie wow, bo wow jest puste, to jest boskie.
Wow.
Nie? Mleczna, wow. Patrzcie, <laughs> czekaj, bo <laughs> nie, to ma kawałek
O, <laughs> ale mleczne.
Jaka
folii. W środku? Niczym się nie różni. Nie ma mleka w środku, co jest? Ale scam.
Halo.
To jest słabe, bo nie ma mleka w środku. Ale kłamali mnie. <laughs> Nie, dobra, tak szczerze nawet niezłe. To jest taki base. I to jest taki smak, który raczej każdy zna, nie? Wiadomo, jak smakuje chyba biała czekolada. Ale biała czekolada Schogetten przede wszystkim jest strasznie słodka. Ogólnie Schogetten jest strasznie słodkie. Jest chuj słodkie. Generalnie w porównaniu do innych czekolad, nawet do Milki czy innych gówien. <laughs> Jaki mam baniak.
<laughs>
Profesjonalnie.
No i to wiesz, byś musiał wziąć łyczka, wypłukać tego usta i wypluć.
Pralinowe, orzechowe. Czekaj, czy ja mogę pokazać do kamery? Jo, nie wiem, chuj.
Tak.
Macie jeszcze raz.
Wow, kolejna kostka czekolady.
Trzymaj!
O, dzięki.
Trzymaj, przydać się! O chuj, jest miękka strasznie.
Mam.
Standardowa orzechowa jest tyle lepsza, bo tam masz dzisiaj kawałki czekolady. Tutaj jest cała czekolada, kawałki orzechów. Że masz kawałki orzechów tej orzechowej, nie? To jest według mnie lepsza, bo tak chrupie fajnie. A tu masz tylko taką pastę orzechową. To jakbyś kurwa jadł masło orzechowe. Może nie do końca, bo masło orzechowe ma taki bardzo specyficzny smak, a to trochę nie. Bardzo podobne to jest odczucie. Nie jest zła, to jest takie bardzo dobre. Kurwa, co ja robię w ogóle z życiem. Mamy teraz crazy czekoladę następną. Mamy Happy Birthday Schogetten.
O, tego to nie jadłem, bo to już jest za egzotyczna czekolada.
To jest Birthday Egzotyczne. Birthday Edition. Inaczej.
To tylko na urodziny możesz jeść.
A, przepraszam, to poczekamy do lutego.
<laughs> Ej, stary, to pół roku, stary.
Nie.
To jest takie gorzej.
Nie, to jest tak, że jak ja zjem, to się zestarzeję o rok, tak jak w Simsach, wiesz. Jak w Simsach sobie po prostu weźmiesz tort urodzinowy i go wydmuchniesz, to raz jesteś starszy. Niezależnie od tego, kiedy zdmuchniesz, nie? No to ogólnie na tym pakowaniu chciałem zauważyć, że masz takie konfetti, takie jakby takie różnokolorowe na tym. Czy wy to widzicie, ale ja to widzę.
I co, będziesz miał taką kolorową posypkę jak na tortach.
Właśnie chcę zobaczyć, czy w prawdziwym życiu też tak to wygląda, jak na okładce.
<laughs>
Bo na okładce wygląda całkiem ładnie. No nie jest, nawet, nawet. W sumie jest kolorowo. Jeszcze macie tu z tobą, macie czekoladę. Macie tak jakby warstwę czekolady, widzicie tą ciemną, macie tą taką średnią i tu macie spermę.
Ok, dzięki za info.
W środku jest tak samo, niczym się nie różni od zewnątrz. Jest taka dosyć mleczna, bo jak biała, to jeszcze nie wiem, czy to ma sens. Nie, bo biała nie jest mleczna zazwyczaj. Nie wiem, nie znam się na czekoladach, dobra.
No biała nie jest mleczna, stary.
Ale... Dobra, zamknij mordę, ale czy jest dosyć mleczna. <laughs> Masz na dole to chyba mleczną, nie wiem, chyba jeden chuj. No i ta posypka taka niby, co jest taka, wiesz, kolorowa, ona naprawdę jest i ona chrupie rzeczywiście. Oczywiście mogę czuć, że ona tam jest i rzeczywiście ona mi chrupie w zębach. To jest fajne, fajne odczucia. Generalnie to nie jest jakiś taki wow smak czy coś takiego, bo sama czekolada w sobie smakuje jak po prostu połączenie białej z mleczną, więc nic takiego niesamowitego. Poza tym tylko, że masz chrupiące te konfetti, czy nie, jak to powiedzieć, posypkę, więc to jest takie nawet niezłe, bo to jest takie, bo to jest prawie jak ten base generalnie, bo taki w cholerę mleczny, tak jak ten base, tylko tym, że masz tą posypkę, więc jak dla mnie ona dodaje tak dużo smaku.
No to dają przed ten.
Wow, dobra, bo to ma sens.
O.
To ma znaczenie.
No. Ej, to jest ważne, bo to jest top 1 w nawet niezłych.
Teraz mamy białą. Ja generalnie nie jestem fanem białej czekolady. Uważam, że biała jest za słodka dla mnie zazwyczaj.
I one się mają nijak do zwykłej czekolady ogólnie. O, jest biała. <laughs> Ktoś spodziewał.
A czy ja w ogóle pokazałem to białą?
No.
Białą. Trzymaj.
Ale to właśnie jest pierwsza czekolada, która ma inny kolor. O, wow.
Nieprawda!
Uuu.
Była już przecież inna. Co ty gadasz w ogóle?
No to happy birthday.
No ale w sensie chodzi mi, że wiesz, niedominującym kolorem jest czarny.
No. Happy birthday.
Co ty pierdolisz? No to jest taka typowa biała czekolada generalnie. Nie lubię białej czekolady. Wam powiem tak, bo ja większość czekolady mogę po prostu wpierdolić całą, ale białej nie zrobiłbym tego, bo jest dla mnie za słodka. Była będzie pierwsza w kategorii słabe. Ale nie dlatego, że jest słabo zrobiona czy coś, po prostu nie lubię białej czekolady. Mamy stracciatella. <laughs> Jakie fajne przejście. Patrzcie, happy birthday, tylko że nie happy, to jest sad birthday.
O, ładna jest.
Ogólnie, bo ta stracciatella nie smakuje aż tak bardzo stracciatellą, bo smakuje bardziej białą czekoladą. Masz takie bardzo twarde kawałki czekolady w środku, tak jakby, takiej, wiesz, jak masz stracciatellę, to masz takie mocne kawałki czekolady. To one są naprawdę twarde i często chrupią. To jest nawet spoko. Dlatego od razu mogę powiedzieć, że jest lepszą wersją białej czekolady, bo ma w sobie czarną czekoladę. Jest takie nawet niezłe, ale nic poza tym. Kuźwa, zaraz coraz więcej wody piję w ogóle, żeby to wypłukać. Teraz znowu mamy cake time, ale tym razem mocha tartę. Brzmi strasznie, bo nie lubię kawy, tak? Bo mocha to jest kawa. Ogólnie ma dziwną teksturę, wy jej nie widzicie za bardzo. Mogę wam pokazać tak, o. Jezu, mi się... A, topi mi się w rękach! Najgorzej. Potrzebuję wytrzeć palce. Ja jestem przygotowany, <laughs> widzicie. Ogólnie?
Smakuje kawą. Wow.
Ta czekolada jest całkiem spoko, bo ma takie fajne przełamanie smaku. Nie jest totalnie słodka.
Bo ona jest taka gorzkawa rzeczywiście. Jakoś, nie jest to gorzka czekolada, ale po prostu się ma taki gorzki posmak przez tą kawę właśnie. Ja uważam, że jest dobra. Czarna czekolada, kakao, hazelnuts.
Podejrzewam, że orzechy, prawda?
To są laskowe orzechy, nie łuk.
O nie.
Hazelnuts. O jaki fokus! Patrzcie, ile detali.
O, ale fajny fokus.
Ona ogólnie jest czarna. To się jest ciemniejsza niż normalne.
Wow, stary.
Jest ciemniejsza, możecie zauważyć, bo jest czarnej czekolady.
A ma orzecha?
Czy na zewnątrz nie widać żadnych? To ma krem orzechowy w środku. Najgorzej, zawiodłem się. Szczerze, to jest scam. O Jezus Maria. Wiesz, patrzcie, jak ładnie to wygląda na tym. To masz w środku jakieś kurwa orzechy, jakieś kurwa... Co to jest, mak? <laughs> Nie mam pojęcia.
Mak. Inne orzechy.
I to wygląda zajebiście na okładce, nie? A w środku masz kurwa gówno. Ale jednak coś jest chrupkiego, ale tego nie widać za bardzo. Ale nie wiem, dostałem jedno chrupkie coś na połowę czekolady.
Obstawiam, że orzechy, stary.
No tak, ale chodzi o to, że nie ma ich zbyt wiele. <laughs> Więc na pewno nie przebije to orzechowej czekolady, niestety. Orzechowa the best na razie. I generalnie powiem tak, bo porównując teraz czekoladę orzechowe, mamy tę orzechową tą pralin, uważam, że ona była lepsza, dlatego dam ją poniżej i da dobre.
No.
Teraz mamy karmelowe brownie.
Tak, dokładnie. No.
Mhm.
No siema. Okej. <laughs> Czas ją widać. Szykuję się trochę, bo dalej mam smak poprzedniej czekolady, nie mogę jej zmyć wodą, a nie chcę pić całej szklanki wody, bo będę szczał. Ile mogę pić, stary, w ogóle? Jest chore. No nie mogę otworzyć tego. Aaa! Patrzcie, jest taka dosyć jasnawa. Ale znowu czuję się oszukany. Patrzcie, jak ładnie wygląda przekrój na tym, na opakowaniu, a jak wygląda w prawdziwym życiu. Ale fokus.
No, w sumie ja... True.
Czuję się oszukany again. Generalnie ma po prostu lekki posmak karmelowy, ale ja bym chciał właśnie takie kawałki karmelu, bo były znacznie lepsze. Generalnie patrząc na opakowanie, ja spodziewałem się kawałków karmelu, a dostałem gówno. Dlatego z racji, że jestem oszukany totalnie, to dam słabe. Tak, dałem karmelowe jako słabe. Nie, dobra, nie jest słaba ogólnie i tak nie jest zła, więc nawet nie jest zła, dobra. Bo ogólnie nie jest zła, tylko po prostu jesteś oszukany.
Spodziewałeś się czegoś innego.
Tak.
Czegoś lepszego.
Ja to zaraz nie wyrobię z tą wieżą. Bo co na koniec zrobię? Wezmę wielką miskę i wszystkie kurwa pomieszam. Przecież nie jest to... W sumie jeszcze zostało mi tyle ogólnie, jak coś. Czyli coś to jest Create with Lotus Biscoff.
No i to niedużo.
Wow.
Brzmi ciekawe.
Taste of the year.
Nie wiem, czym jest Lotus Biscoff.
Nie mam pojęcia, ale to jest smak roku.
Czy Biscoff.
Masz Taste of the year. Yeah!
Kolejna czekolada wyglądająca tak samo.
W środku ma krem.
O!
Co ja w ogóle jem? A, biszkopty. W sumie smakuje biszkoptem trochę. Nie wiem, jak to powiedzieć, wiecie, jak macie na przykład takie słodycze, że macie właśnie na biszkopcie czekoladę powiedzmy, to właśnie biszkopt jest taką zagrychą, nie? Do czekolady. To zajebiście brzmi, ale tak, nie?
Mm.
Ale to właśnie tak jakbyś miał chyba zagrychę w środku. Trochę, bo jest takie...
Hmm.
Suchsze jakby, nie wiem jak to powiedzieć. Nie mam pojęcia jaka jest terminologia za tym. No, niech będzie palce lizać. Niech stracę. Nie wiem, co ja właśnie straciłem, ale coś straciłem. Gul, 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 gul. Teraz mamy coś mega dziwnego. Mamy Dark Chocolate with Hazelnuts, ale już mieliśmy podobne.
O, jadłem to przed chwilą.
Koks, stary. No tylko się różni trochę od tamtej, nie? Bo już mieliśmy z ciemnej czekolady z orzechami, ale ta jest inna, bo to jest po prostu z ciemnymi orzechami. Z ciemnymi orzechami? Co ja właśnie powiedziałem? Tak, to jest z ciemnymi orzechami. A Nitro chyba poszedł spać w ogóle już, bo się wyciszył na Discordzie. Dobra, drobniane przybliżenia. Ej, to ma orzechy w środku. To teraz powoduje, że jest lepsza niż poprzednia, ta ciemna z orzechami.
Tak.
To jest naprawdę dobra ogólnie. Ona w ogóle jest niby ciemna, ale jest ogólnie dalej słodka bardzo. Albo mi się już mieszają kurwa te smaki wszystkie w tym <laughs> na języku. Że jest taka możliwość. Ma posmak ciemnej czekolady, takie lekką gorzkość ma, ale generalnie nadal jest bardzo słodka.
Ale jest w miarę dobro, o dziwo.
Jest dobra. Ja uważam, że... Dobra, Oreo lepsze. Oreo bym chętniej zjadł. Ale są troszkę lepsze niż te pralinowe, zdecydowanie. Ogólnie dużo lepsze, ale nie mam aż tyle skali, żeby pokazać, bo uważam, że i tak są gorsze od Oreo, więc... Znaczy, takie pseudo Oreo, to nie są Oreo w sumie, ale coś typu Oreo. Nazywam For Kids, stary. I to jest czekolada, którą nie mam zielonego pojęcia, jak ona smakuje w ogóle.
No tak. Mogę zrobić się ten test stołu, stary, w tym momencie.
Ale stary, to jest mleczna czekolada, która ma mleko w środku w ogóle. Co jest? Naprawdę ma mleko w środku. Nie oszukali mnie tym razem. Ale nie ma dzieci w środku. W ogóle jakiś taki dziwny pattern jest. 7, stary, to jest moja szczęśliwa liczba najwidoczniej tej czekolady.
Co?
<laughs> Siódma kostka czekolady.
7?
Ale jest miękka w chuj. Wiesz, co mi to przypomina? Jak masz takie, nie taki kinder, takie wiesz, taki kinder czekolady.
No właśnie trochę kinderki.
To jest kuźwa kinder w chuj, tak w sensie to smakuje jak kinder po prostu. Jakbyś mi to dał obok kinder czekolady, nie odróżniłbym. Jest spoko, ale jest w chuj słodkie. Jest ciupko dla mnie za słodkie. Uważam, że nadal jest lepsza od białej.
Wszystko jest lepsze od białej u ciebie.
Sorry, od białej? Ci powiedzieć od mlecznej, przepraszam. Kurwa. Jezus Maria, to się w ogóle będzie trzymać jakkolwiek? I ogólnie latte macchiato. Ja już jadłem tą czekoladę. Jest nawet okej. Tylko sobie jeszcze spróbuję, żeby porównać sobie, nie? Wow. Trzymaj.
No, dzięki. Daj gryzę.
O kurwa, ale dziwny ten detal, jak się złapały. No bo to wygląda, jakby się kawa na dole, a mleko u góry. O, bez kitu. Ogólnie jest spoko, bo jest taka...
No bo latte macchiato, stary.
No i właśnie tak jak latte, to po prostu znaczy jest bardzo mleczne, z lekką nutką kawy. Tak jak latte powinno być zresztą, nie? Dobra, już położyłem obok, bo ja się naprawdę boję o tą konstrukcję. Jo, tu. I teraz mam trylogię. Prawdopodobnie, jeśli nie czytając opisu, domyślam się, że to jest czarna czekolada, mleczna i biała. Tak bym pomyślał, ale widzę, że są orzechy, więc to nie ma sensu.
I teraz musisz odgadnąć smaki nie czytając. Nie czytaj. Halo.
A jest po niemiecku, jak mam przeczytać? Czekolada biała z krokantem orzechów laskowych, z czekoladą mleczną gianduja i czekoladą mleczną.
To dobrze czytasz po niemiecku, stary. <laughs>
Dobra, <laughs> razem polską wersję, okej? No to jest takie ciekawe, bo czekolada biała to jest 30%, krokant z orzechów laskowych to jest 3%, czekolada mleczną gianduja to jest 33% i czekolada mleczna to jest 34%.
O nie, nie są równe procenty, najgorzej.
Tak, dokładnie.
Nigdy nie będą.
Jak masz 3, stary, to jak masz, nie możesz dać 33%, bo wtedy 33,3333 musiało być.
Nie, wszechświat się zawali, stary.
<laughs> Śmiać się dawaj. Jest niemożliwe! Nie!
No, ładnie wygląda.
<laughs> Mam wielką łapę, stary. Wow. Wow. Jest dobra, bo ma orzechy. Taka jedna z lepszych orzechowych moim zdaniem.
No.
Rzeczywiście fajnie się komponują te trzy smaki, o dziwo. Dam koło innych orzechowych i będzie zajebiście. Tutaj dam. Wszystkie orzechowe te takie dziwne są obok siebie prawie. Poza tą jedną z czarną z pastą orzechową. I została ostatnia. Jeszcze, jaka to może być? Ej, czekaj, co jest? Bo zostało nie ta w ogóle, która powinna być. Co jest? Jak ja to zrobiłem? Bo mam czarną, stary.
<laughs> Jest biała tam gdzieś w tle.
Nie, to jest tam moka. Co ja dałem wtedy? Czekaj. To jest ciemna. Jak ja to zrobiłem? Chyba mi się...
No to wali tą mokę.
Pomyliła mi się chyba właśnie. Pomyliła mi się chyba smaki. I teraz robimy sobie ostatnią czekoladę, czyli ciemną, stary. To jest ogólnie dobrze, że w końcu jest kurwa ta mniej słodka. Jest ciemna.
Wow. Ej, ale ciemniejsze jest faktycznie od reszty. Twój fokus gigantycznie nie łapie tej czekolady. Byś musiał, wiesz, zasłonić to tak fajnie ręką, ale no. No, to też jest kolor brązowego. <laughs> Dużo więcej nie widzę.
Ona jest lekko gorzkawa, ale generalnie jest bardziej słodka niż gorzka. I to jest ogólnie spoko, bo wtedy nie krzywię mordy. I uważam, że ona jest generalnie nawet niezła, ale teraz... Czy wolałbym ją od właśnie mlecznej? To jest takie dobre porównanie. Ogólnie chyba tak. W sumie bym tutaj.
Więc teraz możesz się położyć i nie robić nic przez pół dnia.
Stary, a się się tak zasłodziłem. Żadna nie była wow i żadna nie była fuj w sumie. Ale bo nie wiedziałem, ile dać tierów, bo nie wiedziałem, jak dużo będę potrzebował, dlatego zrobiłem parę na zapas. Więc wygrała czekolada orzechowa. Ale generalnie fajna też była ta biszkoptowa. Jakby ona była w sklepie, kupowałbym.